Cześć! Witam Was na kolejnym odcinku z gry Cities Skylines. I w dzisiejszym odcinku postaram się wybudować rezerwat przyrody. A więc już zaczynam na przykład, a raczej już zaczynam budowę. Włączę ten tryb, robię przejście. I teraz chciałem powiedzieć, że co najwyżej 2 godziny, nie, raczej to godzinę przed nagrywaniem, no to powiem, że uruchomiłem Cities Skylines początkowo chcąc zrobić na przykład przejazdy linii tramwajowych, ale skończyło się dosłownie na tym, że najpierw sobie poprawiłem sobie jakoś tam niby rond i jeszcze tych w ogóle dróg wewnątrz miast, żeby nie było wszędzie na przykład, żeby żadna ulica nie była tak zaparkowana samochodami, więc dlatego tutaj postawiłem sobie lepsze drogi, najczęściej drogi z drzewami, ale to też są jeszcze ścieżki rowerowe. Teraz jak na razie chodzi o zakorkowanie, no to zakorkowanie to u mnie wynosi 63%, a powiem tylko tyle, że mi cały czas mi się tu okolica się strasznie zakorkowała i tutaj jak było skrzyżowanie, to ja tutaj praktycznie postawiłem sobie rondo. A tutaj jak wejdę nawet też sobie postawiłem rondo. Mam nadzieję, że to rozwiąże, jeżeli chodzi o kwestię tam korków. I że to się kiedyś na przykład się i że mam nadzieję, że to wszystko się rozejdzie. Dobrze. A w międzyczasie już wracam na przykład do tego, co zamierzam dzisiaj zrobić. Pierwszą rzecz już jaką robię, no to już wyznaczmy obszar parkowy. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć o tym, że na tym obszarze to ja praktycznie wszystko to zalesiłem, bo w planach ja nie myślę o tym, żeby tutaj cokolwiek robić. A jeśli chodzi o tutaj, jeżeli byłaby możliwość budowy lotniska, to prędzej to bym lotnisko chciał zrobić tutaj. No, to byłoby wtedy fajnie. No to już wracam na przykład z budową tego rezerwatu. Najpierw zaznaczymy obszar, na którym ma on się znajdować, bo ja już planuję, żeby na tej wyspie się znajdował. Dobrze. Kolejną rzeczą, jaką myślę, to byłby dojazd, ale rzecz, od której myślę, jeśli chodzi o ten dojazd. Chwila, teraz tylko sprawdzę, czy wszystko jest podłączone. Podłączone. Nigdzie nikt nie narzeka na energię. Dobrze, czyli że wszystko dobrze funkcjonuje.
A i mogę powiedzieć, że też trochę chciałem, żeby to, że chciałem trochę też poczekać, żeby z tym miastem, żeby mi się ta odbudowała się raczej zapotrzebowanie. To chciałem jeszcze powiedzieć. Dobrze, więc wracam. Więc wracam do wystawienia, ale najpierw chciałem, żeby ten rezerwat miał połączenie z koleją. Nie stacja taka. Może wziąć tą zastanawiam się nad podstawową, a może wziąć... Nie wiem, może taki zabytkowy dworzec. Dobra, stawiam się ten zabytkowy. A. Ja. O, już. Już, już, już. Bo już się trochę martwiłem, że mi się nie uda. Dobrze i teraz dobrze. Tutaj już jest doprowadzona woda. Linia dostępna z wody. Szybko to rozwiązać. Tu się zrobi punkt poboru wody. To powinno już rozwiązać sprawę. Już rozwiązało sprawę. Bardzo dużo tutaj jest zgonów, a to wszystko przez ten korek, bo mi wszystkie karawany to dosłownie stoją tutaj i nie mogą, a dlatego przez ten korek to nie mogą w ogóle dojechać. A to trochę czasu zajmie. Dobrze, no to już wracam. W parkach, no to kwestia jest taka. Rezerwat przyrody. A nie, jeszcze w przypadku, jak już postawiłem tą linię kolejową, to powinno się ją już podłączyć, no to powinno się już mniej więcej wyznaczyć dla niej drogę. Ej, co mi te podziemne ustawiasz? Gro. O, tutaj będzie taka raczej jeszcze Nie, co ja gadam? Co ja robię? Przecież...
A nie, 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 nie. Coś mi się... A nie, coś mi się właśnie przypomniało. Bo przecież jeszcze mam te pociągi tutaj i praktycznie po co ja na przykład chcę tutaj się łączyć, skoro mogłem poprowadzić właśnie tutaj podziemnie. O! Dobrze. Teraz zrobimy... Chwila. A, nie. Teraz zrobimy to tak. Teraz będzie tak, page up, page up. A nie. Tu jeszcze taki. Tutaj będzie page up i tutaj wychodzimy. Tutaj ustalajmy, tutaj będzie niech prosta droga. 80 stopni, tak. Tak. Teraz tutaj trzeba zrobić. O, bardzo ładnie mi się zrobił mostek. Świetnie. Teraz schodzimy na dół. A. Już. Ej. Cały czas mi daje -1. A teraz robimy no 30 na 30 i już. Dobrze, niby. Dobrze, nie udało się, ale dobrze. No to już mam zrobioną linię do naszego rezerwatu, więc czas postawić sobie bramę główną. Brama główna będzie tutaj. Teraz, dobra, teraz wyznaczmy najpierw małą prostą drogę. Niech będzie tutaj. Miejsce na ognisko. Dobrze, niech przy tym rezerwacie tutaj się pojawi pierwsze miejsce na ognisko, a zaraz potem drugie tu. Z tymi namiotami to może raczej to inna kwestia, a teraz zajmiemy się już raczej... Ale najpierw wyłączę te linie pomocnicze, żeby mi nie przeszkadzały. Dobrze. Tu robimy prosto, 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 a raczej nie. Robimy takie kręte drogi.
Dobra, tu będzie pierwsza taka kwestia. O, będzie taki mały most, a raczej będzie przejście pod tym, tak, przejście pod tym mostem. Przepraszam za przejęzyczenie się. To jest kolejny taki przebieg. Teraz po drugiej stronie. Chciałem, żeby było jeszcze po tej stronie. I chciałem, żeby była jeszcze poprowadzona jakaś droga, więc dobrze. Tutaj będzie w taki sposób. Nie, nie tak. Teraz zróbmy to. O, pod takim kątem. Ej! To przecież miał... O! Teraz to przecież miał być tutaj taki mały mostek i... Dobrze. Dobrze i... Dobrze, tutaj i... Tu się pomyślmy, tutaj będzie... No to boczna, mała boczna rezerwatu. I teraz zrobimy tak. Najpierw poprowadźmy tutaj prostą drogę tutaj i teraz zrobimy jakiś krętę. Tutaj będą się kręciły. Dalej jeszcze tutaj. Czy tutaj ktoś chce? Nie. Teraz to trzeba byłoby... Dobra, teraz włączę linie pomocnicze, bo chciałem, aby tutaj były a raczej taka prosta droga.
Chwila, i tak będzie problem na przykład z dostępem, więc jak to zrobić? Chwila, jest włączone przyciąganie? Jest kątowe? O, w końcu. Dobrze, to będzie jednak chyba trzeba zmienić przebieg. Tu będzie jeszcze proste połączenie, tu będzie proste. I teraz... O, i teraz jest lepiej. No to dobrze. Wyburzę to i wyburzmy jeszcze to. A zamiast tego zróbmy tutaj... Jak to było? To boczne. Właśnie, to boczne. Brama boczna. Dobra, no to będzie tu jedna brama. Tu będzie druga. I chyba znowu będę musiał tutaj wyburzać. Szkoda. Okej, już jak już tutaj zrobiłem, no to... No. No. Pomyślmy. Czy jeszcze nie? Jaką jeszcze dać tu drogę poprowadzić? Nie, jak na razie nie. Teraz to już zajmujemy się. A, te drogi boczne nie potrzebują wody. Dobrze. Jeżeli chodzi o energię, tu się zrobi wiatrak. Już nie mają problemu z energią. Wracam. Co pomyśleć, co tutaj zrobić? Taras widokowy. Dobrze. Macie tutaj widok na rzekę i praktycznie pustkowie. Dobra, tutaj będziecie mieli dwa tarasy, gdzie będziecie patrzyli na wielki las. Tutaj na miasto. Tutaj na miasto i na tory.
Ojej, wody tutaj zabiorę. A nie, energii tutaj nie dociągnąłem. Już załatwione. Dobrze, wracam. I dobrze. Pole namiotowe. Dobrze, tu będzie jedno pole namiotowe. To będzie drugie. O. Teraz wyłączę te linie pomocnicze i wracamy. To było drugie i może trzecie. Dobra, będzie trzecie. Wieża widokowa to będzie jedna tutaj. Drugą to może przy tej bramie. Trzecia na tym końcu. I na tym cypełku też będzie. I jeszcze na tym cypełku. Pole biwakowe. Tu będzie jedno pole biwakowe. To będzie drugie pole biwakowe. To będzie trzecie, zdaje się. I tu będzie kolejne. Chata rybacka. Raczej odpadają chaty rybackie. Chata myśliwska, no. To już będzie o wiele lepiej. Tu będzie jedna chata myśliwska i teraz zrobimy więcej tych chat myśliwskich. Będzie tu kolejna tutaj. Kolejna tu. Może jeszcze tutaj. Tutaj. O, Muzeum Przyrody. Tu będzie pierwsze takie główne muzeum ma być tutaj. Kolejne muzeum niech będzie tu. I na tym... To już są same obiekty rezerwatu. Ale jeszcze... O, energii nie trzeba, na szczęście. Dobrze. Teraz może jakąś spinaczki. Tu będzie zlokalizowana. Tu niech będzie. Tu niech będzie. Tu też. Tu też. A teraz postawmy gdzieś tutaj te wszystkie namioty. Gdzie takie na przykład, gdzie lokalizacja namiot? Tutaj będą. Trochę takich.
No, to już jest nieco lepiej takie zrobione. Teraz też na kolejne, ale jeszcze postawmy gdzieś jeszcze ogniska. Ognisko zróbmy tutaj i za ognisko zróbmy jeszcze tu. Dobra, tutaj też zrobi się ognisko. O, szałas! Zapomniałem, że jeszcze jest szałas do postawienia. No to szałas jeden taki duży zrobi się tu. I taki mały szałas jeszcze... Zrobi się jeszcze tutaj. Niech będzie. Teraz znowu postawmy gdzieś te namioty. Kolejne miejsce na namioty. O nie, zrobiłem się Mowita. Nie. No. Już mam tutaj postawione namiociki. Wow, to za chwilę będzie trzeba tutaj faktycznie już rośnie zapotrzebowanie na mieszkańców. Zaraz, ale jeszcze się tak. Tu się zrobi namiociki. Dobrze, niech tutaj też będą namiociki i gdzie jeszcze? Dobrze. I tutaj też niech będą namiociki. W przypadku tego atrakcji już mam bardzo dużo. W przepisach my możemy tutaj zrobić, nie wiem. Ale przyciągam więcej odwiedzających, zapewni więcej, nie wiem, kampanię zróbmy reklamową. Zróbmy nocne wycieczki, recykling odpadów jak najbardziej. Park Narodowy Chylonia. Dobrze, jak na razie zostanie się ta nazwa. I teraz postawmy tu jakieś fajniejsze obiekty. Dobrze, postawi się jakieś, no, jakieś kamienie. Taki kamień. Takie kamienie. Widać, że te kamienie... Uuu, taki się postawi kamień.
Tu też się postawi. Taki kamienny obważanek. Dobrze, tu się zlokalizuje. Taki płaskowyż. A to urwisko? Mi to bardziej przypomina płaskowyż. I teraz to jak to wygląda. O, bardzo. <laughs> Teraz to ja chyba zrobiłem jedną z najciekawszych formacji skalnych. Uj, ciekawiej. Tu się zrobi te urwisko. Tak. Tutaj zrobimy takie, no, postawi się to takie duże formacje skalne. Dobrze. Tak. Zobaczcie. Robię coś w rodzaju kamiennej świątyni. Kamienna świątynia powstała i kamienna świątynia się odrodziła. No. A to wyburzę. Bo mi się ta formacja jest... A nie. Ta jaskinia, to była jaskinia, dobrze. Jaskinie się zrobi tu. Formacja jaskinna, no. Niech będą tu. No i jakie tu będą duże tych jaskinie. Dobra, gdzie jeszcze tutaj postawmy jakieś urwisko? Tu będzie takie, tu będą jeszcze to, to, o, i takie. No, takie fajne formacje skalne teraz tu będą powstawały. I to mi będzie jeszcze zwiększało. Teraz te urwisko połączymy z tym, z tym. Jeszcze raz wykorzystajmy je tutaj. I wykorzystajmy jeszcze te. No, tylko że te zra zajmują, ale formacje to są bardzo fajne. Możecie to przyznać. Gdzieś jeszcze tutaj zrobimy jakąś fajną formację. Dobrze, tu się postawi. Tak się zrobi. Tu się zrobi. Wow, to już wygląda na... Co to dokładnie mi teraz to przypomina?
Teraz się zastanawiam, co mi bardziej ta formacja przypomina. Jakaś może, nie wiem. No, prostą skałę się tu zrobi i gitara. Jeszcze tu. Okej. Jak już to zrobiono, no to teraz czas na drzewa. Żeby tutaj drzewo było jakieś fajne. To są strasznie małe i przykro, że je posadziłem. Teraz to prawie odzieleniłem. No to teraz z sekwojami się tu postawi. Z wyjątkiem tych okolic. Zmniejszę tam pędzel. Sekwoje to jeszcze tu się zrobi sekwojami. No. Te sekwoje bardzo ładnie. Już potrzeby z energią. Ojejuniu. Te drzewa to mi zablokowały całą energię. Jeżeli tak, to skąd? Pomyślmy. Ja nie chcę, a jednak już muszę tutaj tę linię wysokiego napięcia jak na razie poprowadzić tutaj. A jeszcze ten cypelek, coś może, coś na tym cypelku się zrobi. O, klon. A no tak jak na razie takie małe najpierw drzewka. Cisy. O, cisy są bardzo ładne. Pokręcę jeszcze jest tak cisami. W tym lesie to też tutaj te cisy sobie posadzę. Uuu. Niech mi się ta gęsta zabudowa się niech... No, jak ten las wygląda. O, teraz to wygląda jak najprawdziwszy las.
Dobra, to są głównie sekwoje, ale gdzieś jeszcze w okolicach rosną jeszcze cisy. I te cisy jeszcze bardzo ładnie upiększają okolice. Okej. A więc to mogło być tak. Już praktycznie postawiłem ten swój rezerwat przyrody. To teraz zajmie... Teraz musimy tylko czekać, jak ludzie z niego będą korzystali. Przepisy, no to już obecnie... O! 123 osób już odwiedzających, więc no to teraz będzie trzeba czekać, jak będą na przykład chcieli ten rezerwat odwiedzić. A więc to wszystko ode mnie. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Do usłyszenia następnym razem. Bye!